Ja Państwu gwarantuję, zresztą odczytam to dzisiaj na sesji, być może po godzinie, po dwóch, swoje stanowisko, które będzie analogiczne ze stanowiskiem Rady. Uważam, że w tym temacie powinniśmy pójść wspólnie i zdecydowanie zaprotestować praktykom, które raz godzą rzeczywiście w finanse, ale tu jesteśmy, myślę, zgodni co do tego, że nie jest to problem naj, naj, najistotniejszy. Najistotniejszym problemem jest temat społeczny, bo nie chcę używać drastycznych słów, może użyję tylko jednego. My dzisiaj nie żyjemy w epoce niewolnictwa. Ta epoka się skończyła jeszcze na początku naszej ery. My żyjemy dzisiaj w wolnym kraju. Żyjemy w kraju, w którym respektuje się zdanie drugiego człowieka. Nie można robić tak, że mieszka się, tak jak powiedziałem przed chwilą, mieszkamy w Bogatyni, pracujemy w Bełchatowie. Ekonomicznie to się nie broni, a pod stanowisko Rady także pozwoliłem sobie na podczepienie uchwały, uchwały jednej, jednej z centrali związkowej K W B Turów Solidarności, ale takie, proszę Państwa, uchwały podjęły wszystkie związki zawodowe elektrowni i kopalni. Od razu Państwu mówię, że nasz dokument, czyli Państwa jako Rady i mój jako burmistrza, trafia do ministra skarbu, gospodarki, do P G E, bo to jest pomysł nawet nie Gieksy, a P G E, do Gieksy i do wszystkich central związkowych oraz dyrekcji wspomnianych zakładów. W związku z podjęciem przez Radę Miejską w Bogatyni w dniu czternastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku stanowiska numer jeden łamane przez piętnaście w sprawie utworzenia Centrum Usług Wspólnych w obszarze rachunkowości obejmującego oddział Kopalni Węgla Brunatnego Turów i oddział Elektrownia Turów w Bogatyni, w załączeniu przekazuję stanowisko Rady Miejskiej w Bogatyni, które popieram i z którym w całości identyfikuję się. Mając na uwadze jego treść, jestem zobowiązany do zaapelowania do Państwa o zachowanie szczególnej rozwagi przy podejmowaniu decyzji o ewentualnej restrukturyzacji, jeżeli miałaby ona spowodować jakiekolwiek negatywne skutki społeczne dla mieszkańców naszej gminy. Ponieważ jako burmistrz miasta i gminy Bogatyni czuję się szczególnie zobowiązany do dbałości o powodzenie i interes wszystkich mieszkańców, pragnę zwrócić Państwa uwagę przede wszystkim na konieczność uniknięcia wspomnianych negatywnych skutków społecznych i zaniechanie tych działań, których skutkiem mogłoby być naruszenie lub pozbawienie gwarantowanych i stosowanych wobec pracowników warunków płacy lub pracy.